Najlepszy czołg z Azji, japoński typ dziesięć. Wielu komentujących, wielu zajmujących się tym tematem, czy no, lubiącym czołgi, ma swoi, swoją wybraną konstrukcję, czyli czołg, który uwielbiają, niekiedy aż do przesady. Jedni mają Abramsy, drudzy mają Leopardy dwójki, trzeci jakieś czołgi z rodziny T siedemdziesiąt dwa. Ja takich rzeczy, ja takich wyborów nie mam. Czołg to czołg. Ale jeśli miałbym tak mówić o konstrukcjach, na które mógłbym wydać swoje pieniądze, żeby w moim ogrodzie, jak go będę miał kiedyś, móc go sobie postawić i na niego patrzeć, to byłyby to albo Stridswageny sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, albo Merkawa, albo dzisiejszy bohater, czyli japoński czołg podstawowy, współcześnie produkowany czołg podstawowy typ dziesięć. Czołg idealnie skrojony pod japońskie warunki. Czołg, który spełnia ich wszystkie wymagania i może mocno różnić się od innych konstrukcji, nawet azjatyckich, ale szczególnie tych szeroko pojętych zachodnich. Tylko że on jest taki, jaki chcieli. On jest idealny pod ich wymagania. I co ciekawe, w mojej opinii, gdyby tylko taka była możliwość, czyli gdyby Japonia sprzedawała sprzęt ciężki, czy też w ogóle tego typu wyposażenie za granicę, to w ciągu dwóch lat stworzyliby z tego typu dziesięć, z jego dopancerzonej wersji, z mocniejszym silnikiem, czołg lepszy na przykład od K dwa. Czołg, który dla nas już by był czołgiem idealnym, ale to jest tylko moja opinia, no ale tak jak powiedziałem, no niektórzy mają tego Abramsa, Leoparda, T czternaście, Challengera, Leclerca i co tam jeszcze nie jest. Ja mam trzy czołgi, w tym jednym z nich jest dzisiejszy bohater. Ale przejdźmy do tego, dlaczego ten czołg jest skrojony idealnie pod Japonię. Oczywiście wynika to z tego, jak ukształtowana jest Japonia, jaką nośność mają ich mosty, jaką nośność mają ich drogi, jakiej szerokości są te drogi. I to wszystko powoduje, że na przykład typ dziewięćdziesiąt, czyli konstrukcja wcześniejsza, produkowana w latach dziewięćdziesiątych i na początku tego wieku ważąca od pięćdziesięciu ton, była konstrukcją, która jak się okazało nie jest wystarczająco dobra właśnie ze względu na zbyt dużą masę i zbyt dużą wielkość. Więc stwierdzono, że okej, czas leci, więc opracujmy coś w-, z wykorzystaniem nowych technologii, coś lżejszego, ponieważ w przypadku typu dziewięćdziesiąt było to, tak jak powiedziałem, od pięćdziesięciu ton, a typ dziesięć w takiej podstawowej, bazowej wersji to czterdzieści ton.
Wersja standardowa, czyli ta podstawowa, jaką się używałoby, gdyby to taka była u nich potrzeba, to czterdzieści cztery tony. A wersja już na wypasie z wszystkim czterdzieści osiem ton. Czyli widzimy, że ta masa jest niewielka, czyli widzimy, że tutaj to nie jest duża konstrukcja, jeśli chodzi o tą masę, mocno odbiegająca od tego podejścia zachodniego. Pomimo tego, że tutaj nie ma bezzałogowej wieży, pomimo tego, że ta załoga chociaż jest trzyosobowa, jest automat ładowania, to jednak no, były mocne limity, jeśli chodzi o masę. Jeśli chodzi o wielkość, to jest to czołg już troszkę bardziej zbliżony do wielkości współczesnych czołgów. On już nie odbiega tą wielkością na przykład od Abramsa czy też innych czołgów. I pozwólcie, że skorzystam z ściągi, ponieważ zapomniałem, ile wynosi szerokość. Długość dziewięć metrów czterdzieści osiem i pół centymetra już z lufą skierowaną do przodu. Szerokość, znowu zapomniałem, trzy metry dwadzieścia cztery centymetry, czyli troszkę węższa konstrukcja niż no, duża część czołgów i wysokość dwa metry trzydzieści centymetrów. Tu oczywiście ta wysokość może być jeszcze zmniejszona. Mamy tutaj zawieszenie hydropneumatyczne, które jest bardzo skuteczne. Jak widać w państwach, gdzie teren jest dosyć górzysty i no jednak niektóre rozwiązania, takie jak właśnie zawieszenie hydropneumatyczne, może zwiększyć szansę przetrwania oraz operowania w tym terenie, patrz Japonia i Korea, takie zastosowania są używane. No nie mówiąc o tym, że zawieszenia hydropneumatyczne mają szereg innych zalet. Ok, przerwa, dogrywam to na końcu, ale wrzucę to gdzieś do środka. Dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Miałem zawsze wrzucać na początku te zdania, że polecacie, że wspieracie Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy, linki w opisie, że wspieracie też poprzez funkcję wspieraj, komentarz, super podziękowaniem, bardzo Wam za to dziękuję. I mówmy dalej o tym moim jednym z ulubionych czołgów. Chociaż samo to stwierdzenie niezbyt ładnie brzmi, ale jeśli chodzi o układ, to jest to układ tradycyjny. Z przodu kierowca, w części środkowej jest przedział bojowy, w tylniej jest układ napędowy. Normalnie wszystko jak w każdym czołgu. Tak jak powiedziałem, jest trzyosobowa załoga, kierowca, dowódca, działonowy. Nie, tutaj ktoś mi zwrócił uwagę, że trzeba powiedzieć, że dowódca jest na początku. Dowódca, kierowca, działonowy, a wręcz inaczej. Dowódca, działonowy, kierowca. Dobrze? No, osoba, która to ogląda i to skomentowała, którą znam, niech powie, czy, ale to już tak osobiście, nie musisz pisać w komentarzu, czy tak jest dobrze, czy tak właśnie to powinno wyglądać. Ok. I tak jak powiedziałem, automat ładowania, ale nie, jeszcze przejdźmy do napędu, ponieważ zastosowano tutaj tysiąc dwieście konny silnik od Mitsubishi. W ogóle projektantem, konstruktorem, budowniczym tych czołgów jest Mitsubishi Heavy Industry, Industrial, chyba.
M H I, który to właśnie dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych litra pojemności, silnik wysokoprężny, ośmiocylindrowy o mocy tysiąca dwustu koni, no włożył do tej konstrukcji. Co ciekawe, w wcześniejszym czołgu typie dziewięćdziesiąt też był silnik Mitsubishi, tylko że już mający tysiąc pięćset koni. Tutaj ta redukcja mocy no, wynika z tego, że tysiąc dwieście koni w przypadku tego pojazdu, w przypadku zastosowania odpowiednio dobrej transmisji i obniżonej ilości strat pomiędzy tym, co wyprodukuje silnik, a tym, co pójdzie na gąsienicę, spowodowało, że stwierdzili, że te tysiąc dwieście koni to jest coś lepszego. Tutaj warto by było zaznaczyć, że ta moc tych silników, które są używane w pojazdach gąsienicowych, ale nie tylko, to nie jest ta moc, która trafia na gąsienicę. W zależności od transmisji i innych elementów tutaj może być dosyć spora różnica i czołg, który ma tysiąc pięćset koni, może przekazywać na przykład mniej niż tysiąc dwieście koni na gąsienicę, co w istotny sposób wpływa na nie tylko spalanie, ale też na mobilność, na prędkość. Więc Japonia ma odpowiednie silniki i jeśli byśmy chcieli, żeby były mocniejsze, tak nawiasem mówiąc, zawsze chciałem, żeby się udało nawiązać taką współpracę, żeby nam dali transmisję, silnik, sprzedali licencję i na kilka innych rzeczy i wtedy na przykład stworzenie przez nas własnego czołgu, B W P ciężkiego i kilku innych rzeczy byłoby nieporównywalnie łatwiejsze niż współpraca na przykład z no, niektórymi zachodnimi, może tak to nazwijmy, firmami. I to pozwala osiągnąć siedemdziesiąt kilometrów do przodu, a ponieważ mamy tutaj transmisję, która działa w tą i w tamtą stronę tak samo, tylko przełączamy, również teoretycznie siedemdziesiąt kilometrów do tyłu. Mobilność ogóle, w ogóle jest na bardzo wysokim poziomie. Jeśli się obejrzy te pokazy statyczne, on naprawdę robi robotę, ten czołg. To K dwa też świetnie wyglądają w pokazach takich niestatycznych, tylko w mobilnych, takim jeździe. I oczywiście tutaj podobnie jest właśnie w, z typem dziesięć. To świetnie się sprawdza, to świetnie wygląda i tu widać, że ta moc naprawdę jest doskonale wykorzystywana. Zasięg pięćset kilometrów. Przejdźmy do tego automatu ładowania. W magazynie tego automatu są dwadzieścia dwa pociski, lufa, armata, sto dwadzieścia milimetrów, długość czterdzieści cztery kalibry. Tutaj trzeba pamiętać, że w typie dziewięćdziesiąt była Rheinmetallowska sto dwadzieścia, też czterdzieści cztery milimetry, produkowana na licencji właśnie w Japonii przez Japan Steel Works. Tu jest to samo i tak, tu trzeba powiedzieć, że Japończycy stworzyli swoją sto dwadzieścia do typu dziewięćdziesiąt, ale stwierdzili, że taniej, łatwiej będzie pozyskać tą od Rheinmetalla. No nie tylko Japończycy zrobili tak, Amerykanie, Koreańczycy, Turcy, wszyscy. Teraz też Wielka Brytania.
Po prostu to działa i jest dobre. Szybkostrzelność, no może nie mówmy o teoretycznej, kilka strzałów na minutę ma być wyższa niż na przykład w przypadku typu dziewięćdziesiąt, gdzie to już było sześć osiem strzałów. S K O, no tutaj za dużo nie wiadomo. Wiemy, że jak najnowocześniejsze się da, tutaj tylko możemy przecieki śledzić, ale opinie są bardzo dobre. Tu szczególnie podkreśla się to, jak mocno rozwinięte są systemy łączności z dowództwem, z innymi czołgami, z piechotą, z wszystkim. Sieciocentryczność na całego. Jeśli chodzi o zapas ammo, to poza tymi dwudziestoma dwoma w automacie jest jeszcze dodatkowe czternaście. Dotarłem do takiej informacji, że łącznie jest trzydzieści sześć. Z armatą sprzężone jest siedem sześćdziesiąt dwa, na wieży jest dwanaście siedem, no i to jest taka podstawa. Jeśli chodzi o właśnie tą S K O, on też ma być wybitny. No wszystko co najlepsze, jeśli chodzi o elektronikę, mieli tam zawrzeć. I myślę, że jeśli mowa o Japończykach, chociaż oni już nie są tym topem, najlepsi na świecie, tylko są jednym z najlepszych na świecie, to myślę, że może to tak wyglądać. Chociaż w niektórych swoich autach kamery cofania i jakość ekranów mogliby troszkę od Koreańczyków pożyczyć. Bardzo mocno, a nawet od Chińczyków. Co jeszcze? Pancerz. Tu też dużo nie wiadomo. Tutaj według opinii, pomimo mniejszej masy, mają być to możliwości zbliżone, czy też na poziomie K dwa. K dwa ma mieć podobny poziom, według tych, którzy piszą o tym, jaki to jest pancerz w przypadku właśnie typu dziewięćdziesiąt dziesięć. Oczywiście kompozyt, ceramika, stal i co się tylko da, żeby ten, to bezpieczeństwo było. I podobnie jak w przypadku K dwa, tylko ta przednia półsfera jest bardzo dobrze chroniona. Tak jak powiedziałem, dwa lata, wrzucenie tam tysiąc pięćset konnego silnika, może dłuższej armaty, już o większej liczbie kalibrów, czyli większej długości. No i dopancerzenie i mamy taką K dwa, w mojej opinii lepszy niż K dwa, ale to jest moje zdanie, z którym oczywiście się nie zgadzajcie. Jeszcze do długości tej lufy, ponieważ tutaj ktoś kiedyś powiedział, to znaczy napisał wśród tych stron forów, dzięki Bogu za translatory, wtedy można czytać to, co mówią Japończycy na przykład w swoich czołgach. Dlaczego to jest tak krótka lufa? Po pierwsze, mają na nią licencję i po drugie, podeszli do tematu tak jak Amerykanie w swoich Abramsach. Przecież nic nie stało na przeszkodzie, żeby do Abramsa wrzucić tą dłuższą lufę, taka jaka trafiła do Leopardów czy do K dwa. Ale Amerykanie stwierdzili, ok, ona jest krótsza, no ale mamy opracowane bardzo dobre ammo, nawet lepsze niż było w przeszłości. I ta krótka lufa z tym ammo jest w stanie właściwie pokonać wszystko. Ona potrafi konkurencję przestrzelić, tą teoretyczną, od czoła na wylot właściwie. No to po co nam coś dłuższa lufa, problemy czy cokolwiek większe koszty? Japończycy stwierdzili tak samo. Ok.
Więc konstrukcja stworzona w sposób idealny dla Japończyków. Tak, żeby one mogły operować na tych wszystkich wyspach, żeby tam sprawdzały się dzięki niskiej masie, wysokiej mobilności, zawieszeniu hydropneumatycznemu. Przewaga ma być uzyskiwana właśnie dzięki bardzo rozwiniętym zdolnościom, jeśli chodzi o system kierowania ogniem, łączność i inne elementy. Nie zdziwię się, jeśli w czasie, w trakcie opracowywania, jesteśmy w trakcie opracowywania systemów aktywnej obrony dla tych czołgów. Myślę, że gdyby Japonia, tutaj była dyskusja o na przykład silniku dla tureckiego czołgu, no w końcu Japończycy się, w końcu Japończycy się nie zgodzili i ten silnik pochodzi od Koreańczyków, czyli ten silnik początkowy w Altajach, ale o tym będzie na moim drugim kanale. To jest silnik D S K V dwadzieścia siedem, źle powiedziałem, ale okej. Okay. Od Koreańczyków, ten tysiąc pięćset konny. Gdyby Japończycy chcieli oferować te czołgi i inny sprzęt za granicę, i myślę, że w końcu do tego dojdzie, to powstałaby ta wersja zwykła, ale też dopancerzona. Coś, co ważyłoby już te pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć ton, miało ten tysiąc pięćset konny silnik. I naprawdę tutaj, gdyby postawić K dwa i typ dziesięć, ja bym wybrał typ dziesięć. Czytając opinię, pojedynek byłby bardzo wyrównany. No ale K dwa się za... zapatrywali się jego projektanci nie tylko w Leclerca, ale też japońskie konstrukcje. Okej, może teraz do Was pytanie. Schowę tą moją długość tych czołgów. Pytanie do Was. Czy typ dziesięć jest tak fajną konstrukcją, jak mi się wydaje, czy jednak odbiega od tych innych rzeczy? Chociaż jak patrzymy na te inne systemy, które tworzą Japończycy, to one wcale od konkurencji, czy też sojuszników nie odbiegają. A tu po prostu stworzyli coś skrojone w sposób idealny pod ich wymagania. Okej. No ale po prostu może ten czołg podoba mi się z wyglądu, a co jest w środku, to nie wiadomo. No ale to tak jak z ludźmi. Niekiedy ktoś się, jakaś dziewczyna... A dobra, o czym ja mówię? Takiego kanału nie mam. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie, wspieracie ten kanał, Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, funkcję wspieraj, bardzo Wam za to dziękuję i zapraszam ponownie.